Cześć, witam wszystkich w pierwszym odcinku z Minecraft Pocket Edition. Już widzicie, opcje już mam ustawione, mam swojego skina. To mój skin, pan Świnka. Jest wszystko ok, tworzymy nowy świat. Troszeczkę grałem w to, jak widzicie, tylko dwie rzeczy zrobiłem. I tworzymy nowy świat. Gameplay. Gameplay. Kurde. No. Kurde, wiem, że pewnie was przynudzam. Gameplay. Gameplay. Gameplay z Minecrafta. Hmm. Dobra, nieważne. Czekajcie. <laughs> Już mam. Dobra, jedziemy z koksem. Survival oczywiście. Adventure. Jedziemy z koksem, nie? Wiadomo, to się pewnie zaraz moje odbicie na tablecie przez chwilę było widać. Myślałem, że zachodzi słońce. Jesteśmy na jakiejś pustyni. Weźmiemy sobie trochę piasku. Dużo w tej nowej, tej wersji now dodali więcej. No po prostu więcej rzeczy. O wiele. Bo to jest nowa wersja. Pocket Edition.
A mamy trochę piasku, idziemy dalej. Widzicie, możemy kucać w tej wersji. Shifta, jakby shift taki. Dobra. Musimy znaleźć jakieś ten, jakieś, no jakieś drzewo normalnie, jakieś drzewo. O, jest jedzonko, więc jest ok. A, a. Giń. No giń. Mówiłem giń. Nie uciekniesz mi? A. Dobra. Weźmy owce. Okej, mamy trochę żarcia. Idziemy poszukać trochę drewna. Już wspominałem. I tu jest drewienko, więc jest ok. Tam jest kolejna owca, więc zaraz ją zabijemy. O, dobra. Zbijemy te drzewo. Czekajcie, trochę ściszę. Ściszę. Bo pewnie źle ten. No po prostu, żeby lepiej było mi słychać. Zbieramy drzewo. Okej. Jest na razie ok. Zbieramy wszystko. Całe drewienko. I ten, zaraz wam mówię, że ta, jak wam się spodoba ta seria, będzie więcej z niej odcinków może. A no po prostu jak się wam spodoba. Znaczy będę nagrywał tą ogółem serię. Tylko dla siebie troszkę. Bardziej dla was też nagrywam. To z, tak naprawdę nie dla przyjemności to nagrywam, dla was, dla moich widzów. No dla, dla przyjemności też to nagrywam, oczywiście, że tak. Ale nie nagrywam tylko dla hajsu. Uwierzcie mi, że nie nagrywam.
Dobra. Ostatnie drzewo bijemy, szukamy miejsca na domek. Yy, już wam mówię, że nie mam żadnego modu. To jest czysty Minecraft. Może trochę z modami. Znaczy mam jakieś tam mody. Co, kogo ja oszukuję? Tu, tu nie ma modów. Nie ma w ogóle modów. Kogo ja oszukuję? Tu nie ma w ogóle modów. To jest czysty Minecraft. Pewnie wiecie, że firma Microsoft wykupiła Minecrafta od Notcha. Mam nadzieję, że o tym wiecie. Na pewno już każdy chyba wie. Ci, co grali w Minecrafta, wiedzą. No po prostu wiedzą. O kurde, co ja zrobiłem. Wiedzą po prostu, że firma Microsoft to wykupiła. Większość ludzi wie o tym. O, dobra. To szukamy miejsca na dom. Kontynuując, no mówię, ludzi na tym się zna. Zna, znaczy wie o tym. Kurde, no to co, co mi chodzi, no. Ja teraz nie wiem. Chodź tu, kurczaku. Ciekawe, czy kiedyś dodadzą do Minecrafta, że jak się bije gołą ręką coś, to się obrażenia dostaje. Ale chyba nie, ale by było fajnie, jakby dodali takie coś. Króweczka. Krówka. A. O, ile mięska, ile skórki. Nie uciekniesz mi, kurczaku. O, dużo żarcia. Więc gdzie? Na pewno teraz przy tobie, znaczy zrobię wszystkie drewno na drewno.
Dobra, gdzie robimy domek? Byśmy mogli tutaj zrobić na tej polanie, to robimy domek. Ogólnie zaraz skończę, bo zaraz się wyczerpie się limit mojego nagrywania. Co planuję, żeby ten domek był duży na pewno. Ale taki jednocześnie sprawny, żebym mógł go szybko zbudować. Tutaj zrobię jakby taki mini salonik. Tu będzie kuchnia. No, tu będzie kuchen, kuchnia. I magazyn pod spodem będziemy robić. Okej. Dobra. Chyba za mało drewna, ale chyba wystarczy nam. Teraz się dowiemy, czy no starczy nam spokojnie na dwa piętra. Co ja gadam, na dwa piętra? Starczy nam spokojnie na dwie deski. Dobra. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie i oczekujcie na więcej. Cześć!